Witam z Rybnika, miasta kwiatów, w programie dla seniorów. Senior w obiektywie kamery.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Spotykamy się w Akademii Zdrowego Stylu Życia w Rybniku i dzisiaj lekcja numer 2. Temat bardzo ważny, podstawowy, dotyczący białka. Białko pełni bardzo ważną rolę w naszym organizmie. Po pierwsze dba o stan naszych mięśni, czyli te możemy je wzmacniać albo możemy je tracić, to na to ma wpływ białko, ale to, czego nie zawsze, z czego zdajemy sobie sprawę, to jest kwestia wpływu białka na stan naszych kości. Czyli białko nam jest potrzebne, aby utrzymać kości w dobrym stanie. I teraz to, co jemy z naszego pożywienia na co dzień, czyli pozyskujemy białko po co? Białko pozyskujemy po to, żeby nasz organizm mógłby prawidłowo funkcjonować i również tkanki naszych organów wewnętrznych potrzebne jest im białko. I teraz ważnym elementem jest to, że to nasze białko właśnie, które pozyskujemy, składa się z bardzo małych, drobnych elementów i nazywamy je aminokwasami. Aminokwasów w naszym organizmie jest 21. Nie wszystkie białka zawierają właśnie te aminokwasy. I jest taka sentencja, która powoduje, że aminokwasy tworzą elementy kilkucentymetrowe, ale i kilkunastometrowe. I dzięki temu organizm może sobie właśnie radzić. Białko znajduje się praktycznie w każdej komórce. I to trzeba sobie z tego jasno zdawać sprawę. I to, jakie białko zjadamy, również ma znaczenie. Więc białko musimy sobie uświadomić, że mając 21 aminokwasów, z tego 9 jest tak zwanych aminokwasów egzogennych. Czyli to są aminokwasy, które nie jesteśmy w stanie pozyskać po prostu z organizmu, ale musimy je dołożyć przez sposób odżywiania. Aż 9 elementów aminokwasów musimy pozyskać z jedzenia.
I bardzo ważne jest to, żeby wiedzieć, że takim kompletnym białkiem, tak zostało nazwane, jest białko zwierzęce. Białko, które pochodzi, wiadomo, to znaczy tutaj mamy ryby, mięso, przetwory mleczarskie i to jest białko kompletne. A co z białkiem roślinnym? Białko roślinne powoduje w konsekwencji, że nie zawiera wszystkich tych składników i jest tak zwanym białkiem niekompletnym. Pozyskujemy je głównie z przetworów tutaj ciemnoziarnistych, mamy tutaj również fasole, soczewice, ale jest niekompletne. Poza jedynym białkiem, które jako roślinne może być traktowane jako kompletne, to jest białko właśnie pochodzące z soi. I w związku z powyższym, gdzie możemy szukać i gdzie możemy pozyskać to nasze białko? No więc co zrobić? To będziemy dzisiaj mówili, dostaniecie Państwo informację, gdzie tego białka szukać, ale żeby tak ogólnie podsumować, to powinniśmy tego białka zjadać jak najwięcej. Wobec czego, gdzie szukamy białka? Białka szukamy między innymi w proszkach proteinowych, które dodajemy do owsianki, do twarogu, do innych naszych wspaniałych produktów, ale również to są jajka, to jest chudy twaróg, to jest tofu i jogurt naturalny. W czasie naszego kursu będziemy mówili o zamiennikach, które mają mniejsze wartości tłuszczowe, czyli na przykład dobrym rozwiązaniem jako źródło białka są jogurty naturalne. I jogurt naturalny możemy wykorzystać między innymi zamiast majonezu. I to, co jest istotne, to białko również przyczynia się do panowania nad głodem, ale również macie Państwo taki tutaj jedną pozycję metabolizm spoczynkowy, czyli powoduje, że zwiększamy metabolizm spoczynkowy i to jest bardzo istotne. Czyli ja pokazałam tutaj ten element, który widzieliście Państwo, że mamy czegoś za dużo w pożywieniu. Pokaż to, Basiu, jeszcze raz. Czegoś mamy za dużo, czegoś mamy za mało. Więc tutaj mamy za dużo tych elementów niezdrowych, cukru, alkoholu, tłuszcze i tak dalej, plus do tego dodatki chemiczne, pestycydy, ale zauważmy, czego mamy za mało. I tutaj mamy białko, białka, mikroelementy i tak dalej. Czyli to białko jest na pierwszej pozycji. Ono jest niedoceniane, ale pełni bardzo ważną rolę w naszym organizmie. Ile tego białka potrzebujemy? Rekomendowane jest 1 gram białka na kilogram masy ciała, ale jeśli chodzi o seniorów, jeśli chodzi o osoby, które no niestety mają problemy ze zdrowiem, to powinniśmy tego białka zjadać 1,5 grama na kilogram masy ciała. Jeśli chodzi o osoby aktywne fizycznie i sportowców, to ponad 2 gramy białka na kilogram masy ciała.
Także białko to jest coś, co buduje, co tworzy. To jest budulec każdej komórki naszego organizmu, więc musimy mieć świadomość, że jest nam bardzo, bardzo potrzebne. Dzisiaj będziemy pili właśnie nasz koktajl proteinowy, który zawiera aż 18 gramów białka. Czyli smacznego i dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Teraz mam łopatkę.